Witajcie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj wam powiem trochę, jak zaczęłam tą hodowlę i od ilu kur się zaczęło i na ilu się zatrzymało. Ogólnie o mojej hodowli wam opowiem. Więc zapraszam do oglądania. Oczywiście zostawcie suba i lajka. Wbijamy pięćset subskrypcji. Ym, ym, dzisiaj taki dłuższy film, trochę taki vlog, ale takie opowiadanie hodowli. Ym, no więc jak to się w ogóle zaczęło? Ja mówiłam ogólnie babci, czy kupimy kury. Yy, znaczy najpierw yy, dwa lata, znaczy rok przed tym kurnikiem, co mam. Yy, mówiłam moim rodzicom, czy będziemy mieć kurnik i pokazywałam, w którym to miejscu chcę mieć i już skrzynki chciałam do gniazd, bo ja nie mogłam się doczekać tych kur ogólnie, oni się jeszcze zastanawiali. Ym, no i y, ten film, y, tfu, ten kurnik, <laughs> pomyliło mi się, ten kurnik został zbudowany w, aż w dwa miesiące. To jest nawet dużo, więc no, mm, dwa miesiące był budowany, no i y, kiedy ten kurnik został zbudowany, y, w, kury kupiłam chyba cztery dni przed Dniem Dziecka, ale to było dwa tysiące chyba dwudziestego drugiego albo nawet dwa tysiące dwudziestego pierwszego, nie pamiętam dokładnie, więc wybaczcie mi. Ale chyba dwa tysiące dwudziesty drugi, jeśli się nie mylę. Jeśli się mylę, to przepraszam. No ale y, zaczęło się na pięć kur. Pięć kur. A mianowicie był to Dziubas, y, Gwiazdka chyba. Gwiazdka na pewno znaczy, ale jeszcze Karolina była taka jedna. Kto tam jeszcze był? Poczekajcie chwilę. Fajans na pewno też był. Y, mm, Jeszcze był Pedzio. Ym, ym, kto tam jeszcze był? Halina na pewno, Puszka. No i to by były chyba jeszcze wszystkie. To było właśnie pięć tych pierwszych kur. A właściwie to nie, bo Fajans został później kupiony. Ale oczywiście nie chodzi o tego, tylko do innego, bo miałam jeszcze przedtem innego fajansa. No ale też były na pewno białasy, tak zwane, takie białe y, nioski, które podziobały mi wszystkie te y, y, ozdobne kury, no i był problem potem dlatego, no i potem dlatego kupiłam właśnie koguta, y, fajansa starego, A białasy sprzedaliśmy chyba za dwadzieścia złotych trzy sztuki. Nie wiem, albo jedna po dwadzieścia złotych. Nie pamiętam dokładnie, więc wybaczcie. Potem kto tam jeszcze był? No potem została na pewno dokupiona Paloma oraz Karolina. No i tak jak mówię, y, y, no potem miałam osiem tych kur. A bo jeszcze był młody fajans, potem jak została tylko Paloma i Karolina, bo wszystkie mi niestety padły i miałam tylko dwie kury. Potem, mm, potem ym, wykluł się fajans, dziewczynka i Galina, który, z których wytrwał tylko jeden kogut, a zaraz wam powiem, Galina padła niestety jako pierwsza, dziewczynkę podeptał niestety fajans, a właśnie fajans jest tym kogutem, który przetrwał jako jedyny z dzieci Puszki, która też niestety nie żyje. Szkoda mi tamtych kur, co nie żyją, no ale co zrobić? No i teraz mam w planach budować drugi kurnik, no ale potem mi wszystkie zaczęły hodować chyba na ym, pypcia albo nie wiem. Ym, no więc tak to było właściwie. Teraz mam y, aktualnie trzynaście kur. Tak jak mówię, zaczęło się na pięciu, a zostało na trz-, y, trzynastu. Ten kogut, co widzicie na załączonym filmie, y, na załączonym filmie, tak. Y, już niestety nie żyje, bo to jest stary film. Ten film ma chyba z cztery albo trzy miesiące, dlatego że ten kurczak już z pięć miesięcy nie żyje, więc to ten film ma z pięć miesięcy nawet, jeśli się nie mylę. No i teraz mam na pewno Rózię, no i Palomę, Simonkę, Śnieżkę, która jest bardzo brudna. Nie wiem, jakaś kura chyba z nią spała na gnieździe, no i wiecie, odchody na nią narobiła, no i tak się stało niestety. No i widzicie, jaka to duża historia. Ten kurnik był budowany prawie trzy miesiące nawet. No ale cztery dni przed Dniem Dziecka dostałam te kury, więc te kury to był trochę taki prezent na Dzień Dziecka. Mój. No i widzicie, właśnie tak się zaczęła moja hodowla. Ym, kanał mam jedenaście miesięcy w zasadzie chyba.
Więc kury mam już tak rok, więc... Więc no ten, ten czerwiec mógł być w dwa tysiące dwudziestym drugim, ale jeśli się mylę, to no przepraszam, bo nie pamiętam zbytnio, bo już długo nie mam tamtych kur, no i nie pamiętam jeszcze, co się działo. Yy, mówiłam wam w tym odcinku tylko to, co zapamiętałam. Yy, no i mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie lajka, suba i miły komka. Yy, proszę, dobijcie yy, do, do, do mnie pięćset subów, to, to teraz jest nasz cel, aby, aby nie stracić żadnego filmu, nie przegapić w zasadzie, a z wami będę się już z wami żegnać, więc stawcie suba, lajka dla zasięgu i do zobaczenia w kolejnym filmie.